Województwo stanowi unikatowy projekt dedykowany dla mieszkańców poszczególnych regionów. Chciałam się upewnić, że rozmawiam z mieszkańcem powiatu wołowskiego, zgadza się?
Tak, zgadza się.
To bardzo dobrze, ponieważ to jest tak naprawdę główny warunek przystąpienia do projektu Ekologiczne Województwo. I całe procedowanie wniosków, jak i wyliczenia dokładnej kwoty dotacji tych środków wsparcia, które, tak jak już mówiłam, się Pani należą, jest indywidualnym procesem, dlatego proponuję bezpłatny kontakt telefoniczny z naszym ekspertem, który wytłumaczy krok po kroku, jak uzyskać to dofinansowanie. I żeby nie przedłużać, ja skupię się tylko na podstawowych pytaniach. Przede wszystkim rozumiem, że Pani mieszka w domu jednorodzinnym, tak?
Ja mieszkam na Lelaksowo osiem.
A czy mieszka Pani w bloku, czy w domu jednorodzinnym?
E, w domu e, w trójkę mieszkamy.
Mhm, rozumiem. To zapytam jeszcze tylko, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu czy gruncie?
Ale mamy jeszcze jakąś... Ale my mamy jeszcze pole, mamy jeszcze siostrę pole.
Jak to u Państwa wygląda?
Mamy jeszcze pole jeszcze w naszym domu.
Nie usłyszałam. Czy może Pani powtórzyć jeszcze raz?
Ja nie jestem pani! Pani się cały czas...
Mhm, rozumiem. To zapytam jeszcze tylko, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu czy gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
E, u nas wygląda no inaczej trochę.
Czym pokryty jest dach?
No. Zgadza się.
Halo? Chyba zakłócenia są. Można powtórzyć?
No. No, no.
A proszę powiedzieć mi dokładnie, z jakiego materiału wykonany jest dach?
Tak? Z, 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 z tego. Z, tak słychać.
Halo, słychać mnie?
Trochę wygląda na cegieł.
A proszę powiedzieć mi dokładnie, z jakiego materiału wykonany jest dach?
Tak? To jest z bloku, ale taki trochę drewniany.
Mhm, rozumiem. Jeszcze muszę zapytać o rachunek za energię. Proszę mi powiedzieć, on jest powyżej osiemdziesięciu złotych w skali miesiąca, tak?
Tak, zgadza się.
Rozumiem, że pani jest właścicielką licznika, tak?
Tak.
Dobrze. W takim razie brakuje mi jeszcze tylko imienia i nazwiska, także z kim mam przyjemność rozmawiać?
Yy,
Halo, słychać mnie?
tak słychać. Pani się cały czas mówi.
Program skierowany jest do wąskiego grona osób, a ja potrzebuję imię i nazwisko, żeby ekspert wiedział, z kim będzie rozmawiał. Także ja nazywam się Alicja Kołodziej, a z kim mam przyjemność rozmawiać?
No, rozmawia ze Stasiem.
Halo, słychać mnie?
Tak, no słychać!
Proszę pani, tylko ja oraz doradca będziemy mieli wgląd do pani imienia i nazwiska, także naprawdę nie ma się o co martwić.
Ja nie jestem pani! Pani się cały czas się myli!
Proszę mi powiedzieć, z kim mam przyjemność rozmawiać.
Pani cały czas się myli! Ja jestem chłopak, a nie dziewczyną!
Przepraszam, nie do końca panią słyszę. Proszę powtórzyć.
Pani się, pani się myli, ja jestem chłopak, a nie dziewczyna!
Halo, słychać mnie?
No słychać!